A więc jakaś bardzo dobra wiadomość, bardzo dobra wiadomość dla polskiego złotego, bardzo dobra wiadomość dla nas, choć jest to mała wiadomość, no ale bardzo dobra wiadomość pokazująca, że jednak się da. A co dokładnie się stało? Otóż stało się to, czego byśmy oczekiwali. A dokładnie polska złotówka umocniła się, oczywiście chwilowo, ale umocniła się do dolara amerykańskiego, do bardzo mocnego poziomu, biorąc pod uwagę ostatnie czasy. Proszę bardzo, co się stało. Tutaj mamy dolara po 3,66. Tak jest, dolar po 3,66, no 3,67 generalnie, no 3,66, 3,669. Dolar amerykański spadł do 3,66 i to jest bardzo dobra wiadomość. Teraz wrócił do poziomu 3,70. Jest to bardzo dobra wiadomość, bo przełamaliśmy następny punkcik, który nas niesie ku uratowaniu polskiego złotego, ku niezapaści polskiego złotego. Proszę zobaczyć, tutaj mamy wykres polskiego złotego do dolara amerykańskiego i widzimy, że jesteśmy na tych dołkach trendu. Proszę bardzo, o co chodzi? Przypomnę jeszcze raz, o co chodzi z dolarem amerykańskim i z zawalaniem się polskiego złotego. Tutaj mamy taki trend, prawda? Ten trend, w zależności jak go narysujemy, tutaj został przełamany, prawda? Jeżeli go narysujemy tak, to on został przełamany już dawno i teraz im mocniej on się będzie przełamywał, to tym lepiej dla nas. Czym jest trend? Szybko tłumaczę: trend spadkowy, wzrostowy. My jesteśmy w trendzie, byliśmy w trendzie, jesteśmy w trendzie, to się okaże zapadającym się polskiego złotego, czyli tutaj polski złoty od 2008 roku jest tak osłabiany, że spadł z 2 zł za dolara do 3 zł za dolara, następnie do 4 zł za dolara, do 5 zł za dolara, prawda? Czyli trend jest mocno spadkowy, prawda? Jest mocno spadkowy. No i teraz mamy tutaj sytuację, w której ta złotówka to 3,70. Było 3,66. Jednak jeżeli sobie narysujemy taki prawdziwszy wykres, to ten prawdziwszy wykres pokazuje nam troszeczkę inną sytuację. Jeżeli narysujemy ten trend, to proszę bardzo, tutaj sobie stąd pociągniemy, stąd sobie pociągniemy i mamy tutaj, prawda, w zależności jak to narysujemy, prawda, w zależności jak to narysujemy, czy sobie narysujemy tak, prawda, widzimy, że ten trend generalnie I przełamał się, prawda? Przełamał się. Mam nadzieję, że to się będzie działo dalej, szanowni państwo, bo to jest najwyższy poziom od dawien dawna polskiego złotego do dolara amerykańskiego. Mimo tego, że jednak polska złotówka nie jest znacznie więcej oprocentowana od dolara amerykańskiego, bo dolar amerykański jest oprocentowany 4,5%, zaś polski złoty jest oprocentowany 5,25%, więc polska złotówka wcale nie jest znacznie więcej oprocentowana od dolara amerykańskiego, zaś jest znacznie więcej oprocentowana od euro, prawda? Polska złotówka jest znacznie mocniej oprocentowana od euro, jest znacznie mocniej oprocentowana od korony szwedzkiej, duńskiej, od nawet korony czeskiej, no tam nie wspominając już o franku szwajcarskim, jest mocniej oprocentowana od dolara kanadyjskiego, australijskiego, od dolara zwykłego troszeczkę mocniej też, ale nie zbytnio, no i troszeczkę więcej niż od dolara, od funta brytyjskiego, więc my mamy to umocnienie, to oprocentowanie bardzo wysokie, więc nas nie powinno zaskakiwać umacnianie się polskiego złotego do dolara amerykańskiego do poziomu 3,66. To powinno być inevitable, szanowni państwo, to powinno być jasne jak słońce, że to się dzieje. No i <clears throat> cieszymy się, że to się dzieje, ale to jest taka mała jaskółeczka tylko, prawda? Cieszymy się, że dolar amerykański, że złotówka umocniła się do 3,66. Zobaczmy, kiedy ostatnio polski złoty był na wykresach po 3,66. Poszukamy sobie tutaj po 3,66. Nie było to tu, nie było to tu, nie było to tu, prawda? Nie było to tu. I mamy tutaj 3,90. Zaraz sobie znajdziemy 3,66. Tutaj mamy 3,60. Ostatnio złotówka po 3,66, szanowni państwo, była o tutaj czerwcu 2021 roku, tak? Czyli no 4 lata temu, tak? No drugi, trzeci, czwarty, piąty, prawda? 4 lata temu złotówka była po 3,66, więc jesteśmy w takim poziomie z roku 2021. Wcześniej była jeszcze mocniejsza 3,64, tu była po 3,61. Proszę bardzo, jeżeli się cofniemy do 2019, tutaj 18 roku, to była po 3,31, prawda? Pamiętajmy o tym, więc tutaj nie ma co piać zachwytu, szanowni państwo, nie ma co piać zachwytu. <clears throat> To jest rzecz, która bez żadnego problemu powinna się wydarzyć, bo polski złoty jest bardzo tani. Polska złotówka dzisiaj nie jest silna. Opowieści o dziwnej treści dziwnych ludzi, o tym, że polski złoty jest mocny, Są głupie, po prostu. Po prostu polski złoty jest wysoko oprocentowany i tyle. Tak. Fakt. Szanowni Państwo, no dzisiaj generalnie sytuacja jest tragiczna w Polsce, bo mamy nadal bardzo wysoką inflację, tak, czyli te rzeczy drożeją, jedzenie drożeje, wszystko drożeje. Mamy bardzo wysoką inflację, mimo tego, że już nie trzeba używać właściwie, no teraz już dopiero, prawda, bo jeszcze nawet co niektórzy musieli, jeżeli mają małe dzieci czy ciepło potrzebowali, to nawet było trzeba ogrzewać jeszcze teraz w czerwcu, bo dopiero jest połowa czerwca i dopiero się robi ciepło, tak ciepło, że nie trzeba nic ogrzewać. No ale no generalnie nie trzeba ogrzewać, no nie ma minus 20, więc nie musimy używać gazu, nie musimy używać tyle elektryczności, nie musimy kupować tych wszystkich ciuchów na zimę, nie jest zimno, nie trzeba jeździć ciągle tym samochodem, można chodzić sobie, czyli koszty życia w Polsce skrajnie spadają na lato, prawda? Więc i koszty wyprodukowania rzeczy, wszystkiego powinny spadać, tak? Gaz możemy używać do produkcji, a nie do ogrzewania nieruchomości i tak dalej, i tak dalej. Ale mimo tego inflacja prawie najwyższa w Europie, czyli wszystko nam drożeje, ale przy okazji na to wszystko drożejące mamy bardzo drogie kredyty, prawda? Czyli mimo tego, że wszystko drożeje, prawda, mamy bardzo drogie kredyty, tak? Mamy bardzo drogie kredyty i mimo tego, że te kredyty są bardzo drogie, że ten M3 powinien spadać, no to to się nie dzieje, prawda? M3 jest pompowany, czyli mamy sytuację dramatyczną, bo gdy ceny rosną, a kredyty są drogie, no to jest problem, prawda? To jest bardzo, bardzo duży problem, a dodatkowo złotówka wcale nie jest mocna, bo nie jest mocna, bo to jest kurs do dolara amerykańskiego, prawda? Ja ostatnio zrobiłem prognozy dolara amerykańskiego, które od 3 lat moje prognozy się sprawdzają do dolara amerykańskiego. Proszę sobie, można sobie wejść, link dodam do tego filmu zaraz w opisie. I analizuję tam tego shorta, który już ma 3 lata i tam się prognozy zgadzają co do dolara amerykańskiego, co do polskiej giełdy, co do WIG-u 20, prawda, no a zaraz co złotówki, a zaraz powinny się sprawdzić także do nieruchomości, do cen nieruchomości, jeżeli Polska pójdzie dobrą drogą, no bo jeżeli nie pójdziemy dobrą drogą, no to będzie źle. Jak na razie moje prognozy trzyletnie sprawdzają się kroczek po kroczku. Z nieruchomościami się to troszeczkę przedłuża ze względu na impulsy polityczne, na procesy wtworzone sztucznie poprzez wcześniejszych polityków, ale także tych dzisiejszych.
I dodam ten link, jednak no mówię, no nie podniecajmy się, bo to po prostu może się przesunąć troszeczkę, tylko i wyłącznie tutaj ta, prawda, proszę bardzo, może się przesunąć trend, no i tutaj się trend zaraz się odbije może, prawda, zobaczymy jak to, jeżeli zniszczą, bo to wszystko zależy od tego, czy to politycy zniszczą polskiego złotego, prawda, to o to chodzi, głównie o to chodzi, naprawdę głównie o to chodzi, to zależy od tego, czy politycy polskiego złotego zniszczą, naprawdę. Znaczna część rzeczy zależy po prostu od polityków. W 2020 roku no, znaczna część rzeczy zależała tylko i wyłącznie od decyzji polityków. W roku 2022 i do dzisiaj naprawdę zależą tylko i wyłącznie od decyzji polityków. Jeżeli ktoś uważa o jakieś, jeżeli ktoś myśli, że rzeczy się dzieją w Polsce jakoś same automatycznie, to jest nieprawdą. Znaczna część rzeczy po prostu zależy od polityków. Jeżeli mają dobrą wolę, no to będą dobre rzeczy. Jeżeli mają wolę złą, no to będą złe rzeczy. Naprawdę. I to nie są żarty. Proszę zobaczyć, jeżeli chodzi o euro, no to polska złotówka do euro, proszę, co tu mamy za sytuację? Proszę, co tu mamy za sytuację? 4,27, tak? Czyli polska złotówka do euro jest na takich poziomach, na których była wcześniej. Nie można poziomu euro do złotówki zarzucić, tylko no, pamiętajmy o tym, że to polska złotówka jest gigantycznie oprocentowana. Zarzucamy kursowi polskiej złotówki wszystko. Zarzucamy wartości polskiego złotówki wszystko, ze względu na to, że nie mielibyśmy problemu, gdyby polska złotówka dzisiaj była po 4,27 za euro, w sytuacji, gdy mamy oprocentowanie czeskie na przykład, prawda, że, czyli nie mamy 5,25, a mamy 3,5, czy tam 3,75, czy 3,25, czy 3,65, ale nie mamy, mamy 5,25, mamy, szanowni Państwo, oprocentowanie znacznie wyższe, prawie 2% wyższe niż Czesi, ponad 3% wyższe niż strefa euro, jeszcze wyższe niż Duńczycy, prawda, tam 3,5%, już nie wspominając o franku szwajcarskim. Jest źle, bo gdybyśmy obniżyli sobie, proszę sobie wyobrazić, nie byłoby problemu, gdyby polska złotówka była dzisiaj po 4,27 w sytuacji, gdy mamy 2% niższe oprocentowanie albo 1,5, prawda? Czyli to by było 6, 7, 8 obniżek oprocentowań każdego miesiąca po 0,25, przy zachowaniu tego, że strefie euro nie obniżają, ale nasza inflacja też by musiała wynosić nie 4%, a w okolicach 2%, tak? Więc mielibyśmy znacznie lepszą sytuację.
Ja bym osobiście nie miał problemu, gdyby dzisiaj polska złotówka była po 4,27 za euro, ale przy zachowaniu tego, że nie mamy inflacji 4%, a mamy inflację, szanowni państwo, około 2%, że nie mamy kredytów hipotecznych na 7, 8, 9%, a mamy kredyty hipoteczne, szanowni państwo, na 3,5, 4, 4,5, prawda, 5 góra, tak? I złotówka po 4,27, okej, dobra, ale sytuacja jest dramatyczna, bo proszę sobie wyobrazić, że jeżeli ten kurs, wartość tej złotówki jest odpowiedni tym parametrom, no to jesteśmy w tragicznej sytuacji, no bo gdybyśmy obniżyli sobie złotówkę do 3,5 jak w poziomie czeskim, no to tak, raz, dwa, popatrzcie, co ja tu rysuję na tym wykresie, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, tak, no to euro byłoby po 4,70, 4,60, 4,50, no ale gdzie jeszcze jest ta inflacja, prawda, 2%, no to pach, tak, czyli właściwie dzisiaj polska złotówka jest w dramatycznej sytuacji. W dramatycznej sytuacji. Jeżeli to jest wszystko prawdą, jeżeli te parametry są prawdziwe, jeżeli założymy, że te parametry są prawdziwe, no to polska złotówka jest skrajnie słaba dzisiaj, tak? Polska gospodarka jest skrajnie słaba. Bardzo, bardzo zła, bardzo brzydka sytuacja, szanowni państwo, jeżeli chodzi o polskiego złotego i naszą gospodarkę. Czyli cieszymy się, że jest jakiś mały punkcik w umocnieniu polskiego złotego do dolara amerykańskiego, ale cóż to jest, szanowni państwo, w sytuacji, gdy mamy oprocentowanie prawie, no mamy oprocentowanie 3% wyższe niż w strefie euro, no. 3% wyższe, no. Tam 2,15, u nas 3,25, czyli ile, szanowni państwo, 3,1% wyższe oprocentowanie mamy. Plus nasze marże gigantyczne. Szanowni państwo, nasze kredyty potrafią być 5% mocniej oprocentowane, czyli jak Polak zaciąga kredyt na nieruchomość na 1 000 000 złotych, to płaci o 50 tysięcy złotych, 40 tysięcy, 45 tysięcy złotych więcej odsetek niż w strefie euro. No przecież to jest szok, za 45 tysięcy złotych rocznie więcej, przecież to jest tragedia, prawda? A dodatkowo no, jedzenie nam drożeje 2-3 razy szybciej, bo w strefie euro inflacja potrafi być 1%, 2%, 2,5%, prawda? W zależności gdzie, no ale w większości w strefie euro to ta inflacja jest niziutka. Czyli tak, nie dość, że Polakowi ceny wszystkiego rosną 2 razy szybciej, no to jeszcze płacimy, wiecie, 3 razy wyższe odsetki, tak? Bo w Hiszpanii dostaniesz kredyt oprocentowany na 1 000 000 złotych 30 tysięcy złotych rocznie, a w Polsce to samo będzie 70-80 tysięcy złotych. Szanowni Państwo, już nie wspominając o tej całej reszcie, tak? Więc jest sytuacja dramatyczna, bo za 2 miesiące kończą się wakacje. Szanowni Państwo, za 3 miesiące mamy czerwiec, lipiec, sierpień, za 3,5 miesiąca będzie 1 października.
Tak, za 3,5 miesiąca, no i wracamy do punktu wyjścia. Drogi gaz, zakaz węgla, zakaz drewna, zakaz kominów. Szanowni Państwo, i zaraz ZOMO i ORMO zaczną chodzić, zaklejać nam kominy. W rzeczywistości parametry są bardzo złe, bardzo złe. Nie jesteśmy w żadnej dobrej sytuacji do dolara amerykańskiego. No ale nie będziemy, bo w Polsce zacieśnia się, szanowni Państwo, reżim. Wróciły w Polsce, szanowni Państwo, praktyki zomowsko-ormowsko-esbecko-bezpiekowe. Tak jest, szanowni Państwo, Polska nie potrafi sobie poradzić dzisiaj obecnie. Ja mam na to wszystko dowody, więc ja wiem, co się dzieje. Szanowni Państwo, Polska, Donald Tusk nie jest w stanie sobie poradzić z polską gospodarką. Tak samo nie był w stanie sobie poradzić Mateusz Morawiecki z polską gospodarką, więc zniszczyli w 2022, żeby przykryć to, co robili w 2020 roku, zniszczyli Polskę, żeby to przykryć. Wprowadzili pod płaszczykiem, prawda, najgorszym premierem Polski w historii to był prawdopodobnie Mateusz Morawiecki, drugim najgorszym premierem w historii Polski przez taki długi czas, bo to byli gorsi zapewne, no ale tak niestety oni byli długo, no to Donald Tusk oczywiście jest najgorszy, prawda? No i zaczynają się, szanowni państwo, w Polsce reżim zomowsko-ormowski, prawda? Bezpieka, tak? Oni się nie nazywają Zomo, Ormo i Bezpieka, ale działają jak Zomo, Ormo i Bezpieka. I ludzie będą stąd wyjeżdżać, prawda? A dodatkowo do jak to się mówi, jest takie słowo, do tego, żeby po prostu ludzie siedzieli cicho. Szanowni Państwo, straszy się ich oczywiście ludowym wojskiem. Szanowni Państwo, ludowym wojskiem, czy do ludowego wojska, żeby do bratnie narody wyzwalać, bratnich, szanowni Państwo, oligarchów ukraińskich będą wyzwalać, szanowni Państwo, ich majątki będą, tak i oligarchów francuskich, prawda, tu, tak, wojsko ludowe, szanowni Państwo, dzisiaj jest taka narracja i to jest przerażające. Dlaczego? Bo nie potrafią naprawić gospodarki. W 2020 roku narobili, w 2022 roku niewspółmiernie, szanowni Państwo, głupio i debilnie narobili, robią do dzisiaj, prawda? No i teraz coś tutaj wymyślą następnego, prawda? Coś tutaj wymyślą następnego, jeżeli nie, ja wiem, co <clears throat> wymyślą. Szanowni Państwo, do tego zostało zaprzęgnięte ZOMO i ORMO. ZOMO i ORMO oraz Bezpieka. Od dzisiejsza, szanowni Państwo, tutaj mają i tyle, tak żeby po prostu Polakom się coś tam wydawało. Zastraszanie, szanowni Państwo, zomowsko-ormowsko, bezpiekowe, prawda? Po kolei mam na to wszystko dowody. Niestety, szanowni Państwo, polska gospodarka upadła.